Panna. Horoskop na 2023 rok. Co dobrego pannom przyniesie w uczuciach, w finansach, w domu, w pracy kolejny rok 2023. Co dobrego dla panien. Panna. No pierwsza to taka prosta historia mówiąca o tym, że jakaś sytuacja romansowa może się pannom tutaj przytrafić i panny będą siedzieć i tak, no właśnie, nie? Co z tym zrobić? Odpiszę, napiszę, odezwie się, nie odezwie. Ale generalnie co z tym zrobić? Dużą zmianę w waszym życiu wprowadzi ktoś spod znaku barana, ale również może to być wasz szef na przykład, który powie zapraszam do gabinetu i się okaże, że może jakiś awans tutaj się szykuje. No dobra. Wyzwaniem dla panien zatem będzie siódemka denarów. Coś, co panna posiada. I cała reszta będzie chciała to, co panna posiada. To będzie coś ważnego, jakiś łakomy kąsek. Dlaczego nagle takie zainteresowanie tym czymś? I pojawią się osoby, które no, chętnie by uszczknęły tej dobroci dla siebie. Jak panna zatem będzie działać? Dziewiątka mieczy. Otoczenie. Dziesiątka buław. Rydwan w podstawie. Do czego zmierzamy? Moc. Ja Wam pokażę. Mam tę moc, mam tę moc. Karta śmierci. Czwórki kielichów. Szóstka monet. Sprawy, sąd ostateczny. Siódemka denarów.
Ludzie, dwójka buław i to, co ukryte, paź kielichów. Haha. Okej. <clears throat> No to słuchajcie, to jest tak, że panny będą ukrywać, no właśnie, ten skarb. To będzie skarb dla panien, tak? A taka cała reszta tych ludzi będzie wypytywać, kombinować, żeby się dowiedzieć, żeby zobaczyć, żeby wiedzieć więcej. Co może być skarbem? No skarbem może być propozycja, którą panna otrzyma i tego dobrze, no, to faktycznie no, lepiej tego nie ujawniać, tylko ja tu nie mówię o byle czym, że nie wiem, propozycja pójdziemy na spacer, tak? To nie o takie rzeczy chodzi. Aczkolwiek no, ten spacer też może być tam skutkiem, zrządzeniem losu, czymś bardzo ważnym w życiu panny. Natomiast no, bardziej mi chodzi o propozycję typu chcesz sprzedać, chcesz kupić, chcesz zmienić pracę, chcesz się ze mną spotykać, chcesz się rozstać i jakaś cała, jak to ostatnio mówię, dyskutacja właśnie na temat tego skarbu, który posiada panna. I wszyscy zadający sobie pytanie, co ta panna chowa, co ona ukrywa. I wiecie co? No, chyba tu należy postawić na to, że uda się zrealizować ten plan. Uwierzyć, że ten skarb jest panny, a niczyj więcej. Bo chowanie tej propozycji na dłuższą metę, czy tego czegoś, co się ma, może dostarczać pannom bardzo sporego stresu. Mamy tutaj dziewiątkę mieczy, czyli jak panna działa nerwowo, stresowo, pod wpływem stresu. Czyli to czasami może być tak, że ten stres, bo to, co schowane, tak, żeby się nie wydało, żeby ktoś tam nie przeczytał, nie rozczytał, nie wywąchał czegoś tam, to stres związany z tym może, krótko mówiąc, pannę paraliżować. I panna może mieć dosyć takiej sytuacji, albo też otoczenie panny pomyśli sobie, dobra, dajemy spokój, dziesiątka buław, nie? Niech już sobie osoba tam robi, co chce, nie będziemy pytać, dowiadywać się. To jest za ciężkie. Tu też panny mogą się spotkać w relacjach, tak? Z tym, że ktoś, ten partner, którego macie, może powiedzieć, no ja mam tego dość, prawda? To dla mnie za dużo.
Więc no oczywiście no, każdy zrobi, jak uważa, ale ujawnienie tego czegoś, nie na samym początku, ale z biegiem czasu, myślę, że będzie korzystne dla panny, bo tu jest moc. Tu jest karta mocy, czyli obłaskawiam przeciwności. Mam siłę do walki, do rywalizacji, do pokonania przeszkód. To jest karta zmiany. Ja dążę do zmiany. Kiedy zmiana? Być może latem. Podstawą działania panny jest... Panna chce kontrolować i trzymać dwie sroki za ogon, tak? Czyli ma ten swój skarb. Mam ten skarb i ten skarb i tamten skarb. I chcę kontrolować i to, i to. I na tej podstawie panna działa, tak? Ale myślę, że w toku roku panna będzie się musiała zdecydować, którą ścieżką podążyć. Zresztą tu w karcie Rydwan w domu, bo to mogą być decyzje domowe, czy ja chcę mieszkać w domu A, czy w domu B, prawda? Czy ja chcę utrzymywać dwa domy, dwa mieszkania, jak to ogarnąć? Może w końcu się trzeba na coś zdecydować. Czy mieszkać tu, czy mieszkać tam. Może coś sprzedać. To też jest jakaś opcja. Nad tym należałoby się zastanowić. Jeśli chodzi o Wasze finanse, moje drogie panny, to tu mamy kartę śmierci. Sądzę, że zupełnie zmienicie zawód. Będziecie robić zupełnie co innego niż do tej pory, ale to będzie z korzyścią dla Was. Krok po kroku nauczycie się tego nowego. I jest tu jakaś inwestycja w swoją edukację. Pokazana również inwestycja. Płacę siódemka denarów. Inwestuję w dziewiąty sektor, to jest sektor edukacji, światopoglądu, podróży. Być może dobrze będzie też, jeżeli panna zainwestuje też w podróż. Pojadę tam, rozeznam się, co i jak i z czym, kto jest kim. Bo czasami kontakt tylko internetowy nie wystarcza. Trzeba poznać ludzi o tak na żywo, po prostu. Podać im rękę. I tu taki wyjazd związany z perspektywami rozwoju finansowego, zrobieniem totalnie czego innego. No być może ktoś pracował w biurze, a teraz zajmie się handlem, bo tu są pokazane takie właśnie, będzie się zastanawiała osoba nad pozyskaniem kontrahentów. Jakieś negocjacje tu są również pokazane, rozmowy z ludźmi, wypytywanie, czyli mamy tu właśnie taką inwestycję w naukę. Lepiej wcześniej nauczyć się czegoś, aniżeli później popełniać błędy, prawda?
Ktoś czeka na to, czy panna się odezwie, czy nie. Ktoś czeka na decyzję panny. A panna póki co ciągnie dwie sroki za ogon, <laughs> trzyma dwie sroki za ogon i stresuje się z tego powodu. I tak, ani tu nie udziela odpowiedzi, ani tam, prawda? No a jakaś klarowność będzie tutaj, karty pokazują, że będzie korzystna dla panny. No przyjemność w tym roku pannie będzie stwarzać to, że jest stabilna finansowo, że z sukcesem dokonuje transakcji, że skutecznie inwestuje, że stoi stabilnie właśnie na tych dwóch nogach. I dlatego mówię o tym, być może o tym puszczeniu jednej sroki, żeby mieć coś jednego, ale stabilnego, tak? O tych srokach mówiłam, żeby mieć coś stabilnego. Właśnie będzie towarzyszyć pannie takie poczucie stabilizacji. Dobrze wykonana transakcja, zysk, równowaga. Ktoś chce sprzedać dom, bo tutaj mamy rydwan, prawda, przeprowadzkę, obok tego szóstka denarów, więc korzystna sprzedaż może być. Gruntu, domu, działki, co tam kto ma. Jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, to w przypadku jakichkolwiek problemów karty mówią o tym, że na Waszej drodze stanie człowiek, który zna się na medycynie, na leczeniu i tutaj jest szybki powrót do zdrowia. Także we wszystkich problemach różnego typu znajdziecie stosowne metody leczenia, stosownych ludzi konkretnych i tutaj jakby szybkie jest wyjście z problemu. Martwi mnie ta dziesiątka buław. Tu jest coś do zakończenia, tak? I to jest wasze związki, sektor związków nie tylko emocjonalnych, uczuciowych, ale również finansowych umów. Umowy będą dobiegać końca. Natomiast jeśli tu by padło pytanie, czy ta umowa zostanie przedłużona, tak, jest tutaj rycerz kielichów, on ma zawsze coś fajnego do zaoferowania. Jeśli mówimy o końcu związku, początku następnej relacji, płynne przejście. Kończy się jedno, zaczyna się drugie. Mamy nowy związek, nową relację. Skorpion, rak, ryby może być osoba spod tego znaku, ale bardzo taka sympatyczna, miła, uczuciowa, normalna. Więc ten stres, ja myślę, że tutaj niekoniecznie dobrze, że Wam towarzyszy. Tyle znaków zapytania, tyle obaw.
Zainwestujcie w naukę języków obcych, w szkolenia. Im więcej się nauczycie, tym dla Was lepiej. To się będzie opłacić. Jeśli ktoś pyta, czy idę na płatne studia, czy mi się to będzie opłacić, że dostanę lepszą pracę, tak jak najbardziej. Wszelkie inwestycje w edukację, w rozszerzanie potencjału myślowego, potencjału związanego z wiedzą, jak najbardziej korzystne. To zaprocentuje za kilka lat. Sektor 10, praca, co by się nie działo, jest moc. Poradzicie sobie ze wszystkim i najważniejsze, zmiana pracy, zmiana pracy. Ludzie wkoło Was, bo dom 11 to jest taki sektor, który mówi o dobrych bądź złych ludziach, którzy do nas przychodzą. Natomiast no tu karty wskazują, że będą rozmowy, będą ważne rozmowy, takie, od których zależy Wasza przyszłość. Nie bójcie się, nie unikajcie, nie unikajcie, chce z Wami szef gadać, a jeszcze pierwsze idźcie do tego, zapukajcie do gabinetu i wyjaśnijcie sobie, moi drodzy, bo ktoś tutaj ewidentnie czeka na to, żeby z Wami porozmawiać, żebyście się w końcu zdecydowali, zdecydowały na odbycie. Dwójka buław to jest czas rozmów, czas decydowania. Nie ma tu jeszcze działania, działanie będzie, ale musi być na podstawie czegoś. No a to, co chowacie, sektor 12, paź kielichów, czyli ja myślę, że te obawy i ten stres w głównej mierze będzie się brał z tego, że macie kogoś i kogoś jeszcze. I to ukrywacie, właśnie te propozycje, tak? No, może być też pracujecie, a macie już nagraną drugą pracę, drugą propozycję pracy i boicie się powiedzieć tego, tam ogłosić wszem i wobec. To jest ten wasz skarb i bardzo każdy, to jest coś wartościowego. Dobrze byłoby tego nie wypuścić z ręki. Nie bać się, że będzie towarzyszyć stres. Każdej zmianie towarzyszy stres. Szybko to minie i dzięki temu pójdziecie pełną parą do przodu. Jeśli ktoś chce zmienić miejsce zamieszkania, zmieni. Zdecyduje się, czy za granicą, czy w Polsce, czy w Krakowie, czy w Warszawie. Jakaś ścieżka tu zostanie zapoczątkowana i z sukcesem, co najważniejsze, kontynuowana. Pozdrawiam Was, drogie panny, życzę udanego 2023 roku.